W ćwiczeniu drugim mamy naszkicować wykres funkcji oraz podać przedział jej monotoniczności. Czyli jeżeli spojrzycie na taki zapis, to powinno Wam się od razu kojarzyć, że będziemy przesuwali wykres funkcji o wektor. No i teraz zobaczcie, jeżeli mamy funkcję f od x i przesuniemy wykres tej funkcji o wektor o współrzędnych p oraz q, to otrzymamy wzór funkcji w takiej postaci, czyli f od x odjąć p, czyli pierwsza współrzędna wektora, plus q, czyli druga współrzędna wektora. Czyli u nas, jeżeli spojrzycie sobie na wzór, mamy x dodać 3, czyli ta trójka to będzie ta współrzędna p, czyli współrzędna pierwsza, czy pierwsza współrzędna wektora. No q, czyli ta druga współrzędna będzie równa 0, ponieważ możemy tutaj swobodnie napisać sobie plus 0 i wówczas nie będziemy zmieniali wykresu czy wzoru naszej funkcji. No dobra, czyli po pierwsze, co musimy narysować? No najpierw rysujemy wykres funkcji podstawowej, czyli x do potęgi drugiej. No to zapiszmy. Y równa się x kwadrat, to robimy po pierwsze. Po drugie, przesuwamy wykres funkcji o wektor. No i teraz pierwsza współrzędna to będzie minus 3. Dlaczego? Bo jeżeli p będzie równe minus 3, podstawimy to sobie do wzoru. To mamy x odjąć minus 3, te dwa minusy nam dadzą plus i wówczas to się zgadza ze wzorem. Natomiast druga współrzędna, czyli nasze q, jest równe 0. Gdy pierwsza współrzędna wektora jest ujemna, to przesuwamy w kierunku liczb ujemnych, czyli przesuwamy wykres w lewą stronę. Może zapiszmy, że gdy p jest mniejsze od zera, wykres przesuwamy w lewo. Gdy p będzie większe od zera, przesuwamy w prawą stronę. Tu jeszcze powiedzmy sobie może o q. Gdy q jest większe od zera do góry, gdy q jest mniejsze od zera, to wykres przesuwamy w dół. No czyli po kolei. Najpierw rysujemy wykres takiej funkcji, czyli wybieramy sobie x i obliczamy y. Czyli mamy tak, 0 do kwadratu to 0, 2 do kwadratu 4, minus 2 do kwadratu to także 4. Zaznaczamy te punkty, czyli mamy tak, punkt 0, 0, następnie minus 2, 4, czyli minus 2 raz, 2, 3, 4 oraz 2, 4. Łączymy i to jest wykres funkcji y równa się x kwadrat. A następnie przesuwamy wykres funkcji o 3 jednostki w lewo. No to wybieramy te punkty charakterystyczne, czyli wybiorę sobie ten punkt, raz, 2, 3, lecimy tutaj, ten punkt, raz, 2, 3 tutaj, no i ten raz, 2, 3 w to miejsce. Możemy jeszcze jakiś dodatkowy punkt, czyli raz, 2, 3 tutaj, no i ten raz, 2, 3 tutaj. Łączymy Równo, może nie tak jak ja, ale tak w miarę równo. Poczekajcie, o, tu mi trochę skręciło, no plus, minus, tak ten wykres funkcji będzie wyglądał. No straszna maszkara mi wyszła, no ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I to jest wykres funkcji f od x plus 3 do kwadratu. Dokładnie tak samo będziemy robili tutaj. W pierwszym kroku rysujemy wykres funkcji o wzorze y równa się x kwadrat. No i ten wykres już mamy tutaj narysowany, wygląda tak samo jak ten. Następnie przesuwamy wykres funkcji o wektor. Tutaj nie stoi za nawiasem nic, czyli możemy dopisać 0 i wiemy, że to będzie druga współrzędna naszego wektora, ale pierwsza będzie równa 1, bo jeżeli jedynkę podstawimy do wzoru na wektor, będzie x odjąć 1, co zgadza się z tym naszym nawiasem, czyli przesuwamy wykres funkcji o jedną jednostkę w prawo. No może mi troszkę lepiej wyjdzie. Na kartce zdecydowanie ładniejsze te wykresy rysuję niż tutaj. Musicie mi na słowo uwierzyć. No dobra, mamy w ten sposób. No i to trzeba teraz połączyć, zachowując kształt. Dobra, masakra jakaś. No dobra, mamy i to jest wykres funkcji f od x równa się x minus 1 do kwadratu. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj mamy narysować wykres funkcji o takim wzorze. No i tutaj także postępujemy w dwóch krokach, czyli najpierw narysujemy wykres funkcji podstawowej, czyli mamy x kwadrat, ale jeszcze zauważcie, że przed nawiasem mamy minus 2, czyli funkcję, którą rysujemy, to minus 2x kwadrat. Podobnie tutaj też na początek narysujemy funkcję o wzorze minus 2x do potęgi drugiej. No i w kolejnym kroku będziemy mieli przesunięcie wykresu funkcji o wektor. Zauważcie, mamy x plus 2, czyli to będzie pierwsza współrzędna naszego wektora, czyli przesuwamy wykres funkcji o wektor o współrzędnych minus 2, 0. Dlaczego minus 2? Bo jeżeli wstawimy sobie w miejsce literki p minus 2 do wzoru, to mamy x odjąć minus 2, te dwa minusy nam dadzą plusik i to będzie zgadzało się z tym, co mamy tutaj w nawiasie. Natomiast w przypadku wykresu tej funkcji będziemy mieli przesunięcie o wektor 2, 0, ponieważ gdy p jest równe 2, podstawiamy do wzoru, mamy x odjąć 2, co zgadza się z tym, co mamy w nawiasie. No dobra, czyli na początek narysujmy wykres funkcji o takim wzorze, czyli gdy pod x podstawimy 0, to y także będzie równy 0. Gdy podstawimy jedynkę, To 1 do kwadratu 1, 1 razy minus 2 to minus 2. Gdy podstawimy minus 1, minus 1 do kwadratu to 1 razy minus 2 to minus 2. Zaznaczamy. Mamy tak 0, 0, czyli to będzie ten punkt. Następnie 1 minus 2, 1 minus 2, no i symetrycznie minus 1 minus 2. I to jest wykres funkcji o wzorze y równa się minus 2x kwadrat. W kolejnym kroku będziemy przesuwali wykres funkcji o wektor minus 2, 0, czyli gdy pierwsza współrzędna wektora jest ujemna, przesuwamy wykres funkcji o dwie jednostki w tym przypadku w lewo. No dobra, to po kolei, czyli najpierw ten punkt w lewo, raz, dwa, następnie ten raz, dwa, no i jeszcze ten punkt raz, dwa. Łączymy i to będzie wykres szukanej funkcji o wzorze y równa się minus 2x plus 2 do kwadratu. Jeżeli chodzi o podpunkt D, to już mamy narysowany wykres funkcji o wzorze y równa się minus 2x kwadrat. Następnie przesuwamy wykres funkcji o wektor 2, 0, czyli ponieważ pierwsza współrzędna jest dodatnia, przesuwamy w kierunku liczb dodatnich, czyli w prawo o dwie jednostki. Czyli z tego punktu raz, dwa tutaj, z tego punktu dwie jednostki, z tego także dwie jednostki, łączymy, no i mamy wykres funkcji o wzorze y równa się minus 2 x odjąć 2 do kwadratu. No i jeszcze mamy drugą część zadania, czyli mamy podać przedział monotoniczności tych funkcji, czyli tutaj odczytajmy przedział monotoniczności tej funkcji oznaczonej kolorem niebieskim, bo to będzie ten wykres, który chcieliśmy otrzymać. Czyli zauważcie, że od minus nieskończoności do tego punktu, czyli do minus dwójki, funkcja będzie rosła, a w tym przedziale, czyli od minus dwójki, funkcja maleje. Czyli zapiszmy, funkcja jest rosnąca od minus nieskończoności do minus dwójki, natomiast funkcja maleje od minus dwójki do plus nieskończoności. To samo zróbmy w podpunkcie D, czyli nas interesuje wykres tej funkcji oznaczonej kolorem fioletowym, czyli w tym przedziale funkcja rośnie do dwójki, a za dwójką funkcja maleje. Czyli funkcja jest rosnąca od minus nieskończoności do dwójki, a maleje od dwójki do plus nieskończoności.
No i jeszcze na chwilkę cofnijmy się do podpunktów A oraz B, ponieważ nie odczytałam tutaj przedziałów monotoniczności funkcji, czyli jeżeli chodzi o ten wykres, to w tym przedziale funkcja nam maleje, czyli do minus trójki, a od minus trójki funkcja nam rośnie. Czyli funkcja jest malejąca od minus nieskończoności do minus trójki, natomiast funkcja rośnie w przedziale od minus 3 do nieskończoności. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj w tym przedziale funkcja maleje do jedynki, od jedynki do plus nieskończoności funkcja rośnie. Czyli funkcja malejąca od minus nieskończoności do jedynki, a funkcja rosnąca w przedziale od 1 do plus nieskończoności.